Przewidują ich rozstanie. Kaczorowska nie milczy po słowach Jackowskiego. Według najnowszych doniesień dotyczących życia uczuciowego Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza, ich relacja nadal znajduje się w centrum kontrowersji polskiej opinii publicznej, nieustannie przyciągając uwagę mediów i tłumów. Para jest ze sobą od kilku miesięcy, jednak oficjalnie potwierdzili swój związek dopiero podczas wspólnego występu w programie Taniec z Gwiazdami. Wcześniej liczne plotki, zdjęcia i spekulacje krążyły szeroko w mediach społecznościowych, wywołujące niekończące się debaty. Tym, co czyni tę historię niezwykle delikatną i budzącą silne emocje, jest moment rozpoczęcia relacji. Kaczorowska w świetle prawa wciąż była żoną Macieja Peli, a ich małżeństwo formalnie zakończyło się procedurą rozwodową dopiero pod koniec listopada. Ten szczegół zrodził wiele pytań o granice między przeszłością a teraźniejszością oraz o sposób, w jaki tańcerka weszła w nową relację.
Od pierwszych dni po upublicznieniu związek Kaczorowskiej i Rogacewicza podzielił opinię publiczną na dwa obozy. Jeden wyraża empatię i wsparcie, uważając, że po osobistych kryzysach oboje zasługują na szansę na nowe szczęście, podczas gdy drugi pozostaje sceptyczny, kwestionując fundamenty tej relacji i nie wierząc w jej trwałość.
W grupie sceptyków co do przyszłości tego związku znalazł się słynny jasnowidz Krzysztof Jackowski. Postać od lat znana Polakom z kontrowersyjnych przepowiedni dotyczących życia społecznego i show-biznesu. Zapytany wprost, czy relacja Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza ma szansę na przetrwanie, Jackowski udzielił zdecydowanie negatywnej odpowiedzi, nie pozostawiając wiele miejsca na optymizm. W wywiadzie dla Super Expressu stwierdził on, że nie będzie to długotrwała relacja, przewidując, że para prawdopodobnie spędzi ze sobą około dwóch do trzech lat, zanim każde z nich pójdzie w swoją stronę.
Choć wypowiedzi te mają charakter czysto wróżbiarski i nie opierają się na podstawach naukowych, szybko wywołały poruszenie, zwłaszcza w kontekście i tak już napiętej sytuacji wokół pary.
Dla osób wierzących w przepowiednie Jackowskiego jego słowa są wczesnym ostrzeżeniem, natomiast dla samej pary, jeśli rzeczywiście biorą je pod uwagę, z pewnością stanowią impuls do poważniejszej refleksji nad wybraną ścieżką uczuciową. Co warte odnotowania, sama Agnieszka Kaczorowska wykazuje dużą ostrożność w mówieniu o obecnej relacji z Marcinem Rogacewiczem, unikając nawet nazywania jej miłością w tradycyjnym tego słowa znaczeniu.
Podczas niedawnego występu w podcaście Wojewódzki Kędzierski tańcerka otwarcie przyznała, że nie mówi, że kocha, co wywołało zaskoczenie i natychmiast przyciągnęło uwagę opinii publicznej. Według Kaczorowskiej na obecnym etapie życia, po szeregu trudnych doświadczeń prywatnych, emocjonalnych ranach i cennych lekcjach, pojęcie miłości nie jest już dla niej tak proste i oczywiste jak dawniej. Aby jednak uniknąć błędnej interpretacji swoich słów jako chłodnych, szybko doprecyzowała, że między nią a Rogacewiczem istnieje wyjątkowa więź zbudowana na zrozumieniu, głębokim wsparciu duchowym i procesie wzajemnego leczenia ran. Według tańcerki jest to rodzaj uczucia bardziej dojrzałego i spokojnego, całkowicie odmiennego od młodzieńczej, pełnej niepokoju i marzeń miłości osiemnastolatki, którą znała z przeszłości. Odzwierciedla to wyraźną zmianę w jej postrzeganiu relacji po przeżytych życiowych zawirowaniach. Ostatnio Agnieszka Kaczorowska kontynuowała szczere dzielenie się swoimi poglądami w podcaście No Makeup, prowadzonym przez Małgorzatę Ochmę. Podczas rozmowy tańcerka nie kryła oburzenia surową krytyką, jaką społeczeństwo często kieruje pod adresem osób będących w trakcie rozwodu, które już ujawniają obecność kogoś nowego u swojego boku. Według niej takie uprzedzenia tworzą ogromną presję, szczególnie wobec kobiet, sprawiając, że czują się one zniechęcone, wycofane i boją się dać sobie szansę na szczęście tylko ze strachu przed osądem, że zaczęły nową relację zbyt wcześnie, zanim dopełniono wszelkich formalności prawnych. Opierając się na własnych doświadczeniach, Kaczorowska zaapelowała do kobiet, by nie oceniały zbyt szybko tych, które decydują się iść naprzód przed otrzymaniem dokumentów rozwodowych. Podkreśliła, że proces rozstania czy rozwodu trwa czasem miesiące, a nawet lata i nikt nie powinien być zmuszany do życia w samotności tylko z powodu formalnych więzów. Choć przyznała, że nie spędza z Marcinem Rogacewiczem każdej wolnej chwili, zaznaczyła, że nie należy bać się obecności kogoś, kto w trudnym czasie oferuje wsparcie, motywację i siłę psychiczną. Może to być bowiem połączenie partnerstwa, przyjaźni i zauroczenia w dojrzałej formie. Przekaz Agnieszki odebrano jako mocną obronę kobiet stojących na granicy rozpadu starego i początku nowego życia.
W tej chwili wielu ma nadzieję, że jedyną osobą, która pozostanie przy jej boku, będzie właśnie Marcin.
Podsumowując, pośród fali sprzecznych opinii, pesymistycznych prognoz i pełnych refleksji wyznań samej zainteresowanej, relacja Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza pozostaje dla opinii publicznej dużym znakiem zapytania.
Dla Kaczorowskiej nie jest to jednak kwestia udowadniania czegokolwiek komukolwiek, lecz osobista podróż kobiety po przejściach, która uczy się słuchać własnych emocji i szuka spokoju na własnych warunkach. Niezależnie od tego, dokąd zaprowadzi ich przyszłość, jej szczerość otworzyła szerszy dialog na temat uprzedzeń społecznych, prawa do szczęścia i empatii dla osób znajdujących się między końcem a nowym początkiem.